Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. W komentarzach pod moimi filmikami znalazłam kilka zapytań o zajęcia na uniwersytecie. Choć może o tych zajęciach nie mówię często i nie mówię zbyt wiele, to dziś chciałabym właśnie taki krótki filmik poświęcić na to, co robimy na takich zajęciach. Wiecie, że uczęszczam na zajęcia nauki komputera, uczęszczam na język angielski. Teraz zaczęłam uczestniczyć w zajęciach jogi. Wyjeżdżamy na różnego rodzaju wycieczki, na różnego rodzaju koncerty, spektakle teatralne. Więc program jest bardzo bogaty. Naprawdę przez ten czas od momentu rozpoczęcia tych, tych zajęć naprawdę stworzyły się bardzo fajne grupy, które tam przychodzą. Czasem nawet jak mnie nie ma, to, to dziewczyny na przykład kupują mi już bilet na jakiś występ orkiestry albo gdzieś do teatru, bo warto by było iść i dzwonią, że już mi kupiły bilet i żebym sobie zarezerwowała czas, żeby móc z nimi razem pójść. To są takie nasze wspólne wypady. Towarzystwo jest mieszane, damsko-męskie, więc naprawdę bardzo sobie cenię takie właśnie znajomości ludzi, którzy chcą zrobić coś z własnym czasem, nie tylko siedzieć, tylko zebrać się, wyjść i po prostu wysłuchać. Muszę Wam powiedzieć, że ja chyba w całym swoim życiu nie chodziłam tak często do teatru czy na jakieś koncerty, jak właśnie będąc słuchaczką Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Tu mobilizuję się do wielu rzeczy. Naprawdę tu po prostu się chce. Nawet jak czasem się obudzę i gdzieś mnie tam boli kręgosłup, noga daje o sobie znać, to wiem, że muszę się zebrać i iść na zajęcia i porozciągać się trochę na jodze. Dziś chciałabym Wam przedstawić jeden z tygodni, który, którego byłam uczestnikiem i takie zajęcia są praktycznie w każdym tygodniu. Oczywiście wszystkie te wydarzenia są zupełnie inne. Dowiadujemy się zawsze o tym raz w tygodniu, w środę, kiedy mamy wykłady na auli, wtedy jest nas, nas jest najwięcej i wtedy wszystkie takie komunikaty do nas docierają, a jeśli kogoś na przykład nie ma, to większość informacji przekazuje nam drogą es em esową koordynatorka i opiekunka naszej grupy. Więc tak, żeby Wam troszeczkę po prostu przybliżyć ten, ten tydzień, to ja na przykład zaczynam tydzień w poniedziałek zajęciami na komputerze. We wtorek idę na jogę. W środę W ubiegłym tygodniu mieliśmy wycieczkę do Katowic. Odwiedzaliśmy miejsce kultury, które jest nowo powstałym miejscem, bo jest około dwa i pół roku, trzy lata. To miejsce powstało w podziemiach archi, archikatedry Chrystusa Króla w Katowicach. To jest przepiękny obiekt i naprawdę warto, jeśli będziecie mieli okazję być w, być w Katowicach, to warto zobaczyć tą, tą archikatedrę, bo jest naprawdę imponująca. I w podziemiach właśnie jest zorganizowany ten Panteon Górnośląski. Panteon to jest takie miejsce kultury, żeby pokazać dokonania wybitnych postaci regionu górnośląskiego. Do Panteonu Górnośląskiego wpisywane są osoby, które zasłużyły się dla tego regionu, choć niekoniecznie muszą mieszkać tutaj albo pochodzić stąd. Warunkiem wpisania do tego panteonu jest to, żeby ta osoba działała po tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i żeby już była osobą nieżyjącą. To są tylko te dwa warunki, więc osoby, które zasłużyły się dla mojego Zagłębia, no niestety w ten panteon nie mogą być wpisane, bo nie spełniają tych wymogów. Ale w tym ten panteon, to miejsce, to jest też takie podziękowanie właśnie dla tych wszystkich ludzi, uznanie dla tego, co zrobili. I znajdują się tam przedstawiciele i, i właśnie powstańców śląskich, i ofiar totalitaryzmu, ludzie kultury, nauki, sztuki, więc naprawdę przekrój jest bardzo duży i na pewno wiele z tych osób, które tam zostały upamiętnione w tym panteonie, znacie. Bo na przykład myślę, że każdy zna profesora Zbigniewa Religę, który tam został upamiętniony, albo każdy zna Franciszka Pieczkę, albo na przykład Krystynę Bochenek, która była ofiarą katastrofy smoleńskiej. Jest też Stanisław Hadyna, założyciel zespołu Śląsk, myślę, że też wielu osobom znany. Albo na przykład Kazimierz Kutz, to też reżyser, to też osoba znana w całej Polsce, ale właśnie zasłużona dla tego regionu i upamiętniona w tym, w tym właśnie panteonie. Jest tu mnóstwo osób właśnie takich bardzo znanych. Jest to przepięknie zorganizowane. Ja Wam pokażę potem takie migawki z tego pobytu. Jest też taki udostępniony taras widokowy, Wjeżdża się windą na górę i można obejrzeć z tego tarasu widokowego panoramę Katowic. No akurat my w środę, jak byliśmy na, na oglądaniu tej, tej panoramy Katowic, niezbyt była ciekawa pogoda, bo, bo było takie trochę deszczowe, smutne to niebo i było zamglone, więc nie było tego takiego widoku zbyt dalekiego. Ale to, co, co przykuło naszą uwagę, to, to właśnie jakby spojrzenie na spodek, na te wszystkie wieżowce, które wyglądają z pozycji tego tarasu dość imponująco. Jak, no i oczywiście świadczą o tym, jak Katowice się zmieniły przez ten, przez ten czas, w którym na przykład ja tu mieszkam, czyli przez te czterdzieści parę lat. Bardzo fajne są efekty świetlne. Mieliśmy świetnego przewodnika, który niesamowicie interesująco opowiadał nas, oprowadzał po, po tych wszystkich zakamarkach, przedstawiając nam i historię Panteonu, i tego, i przyszłości, i jak to wygląda obecnie. Naprawdę jest bardzo dużo zwiedzających, bardzo dużo osób chętnych, które chcą to poznać i myślę, że jeździmy po różnych rejonach świata, a są rzeczy, które warto obejrzeć, bo są naprawdę, naprawdę warte i godne obejrzenia. To była środa, w czwartek były kolejne zajęcia. Ja akurat czwartek musiałam sobie odpuścić, bo, bo tu akurat był, były moje wizyty u lekarza, więc czwartek mi wypadł, ale w piątek pojechaliśmy z całą grupą czterdziestoosobową. Pojechaliśmy do Popradu. Pojechaliśmy na Słowację, do akwaparku. Muszę Wam powiedzieć, że to był akurat ósmy marzec, Dzień Kobiet. Nasi panowie, którzy stanowili jedną trzecią naszego zespołu, bardzo się spisali, jeśli chodzi o panów. Każda z nas dostała tulipana. No i jak to, jak to w takim, przy okazji takiego święta, każda kobieta, która miała ochotę się napić, oczywiście panowie również, dostaliśmy po malutkim kieliszeczku cytrynówki. Było to takie dość ciekawe, wyda- ciekawe takie wydarzenie, ale dla dorosłych ludzi, prawda? Wszystko można. Pokazuję, pokażę Wam też trasę, którą jechaliśmy, bo to było takie ciekawe wyjechać od nas, gdzie jest słońce i jechać przez tereny, gdzie nie ma śniegu, i im wyżej się poruszaliśmy, bliżej byliśmy Słowacji, to już tego śniegu było coraz więcej, a można powiedzieć, że na niektórych zboczach było bardzo dużo. Były piękne momenty, kiedy spośród mgły wyłaniały się przepiękne szczyty gór i były oświetlone przepięknym słońcem, a w oddali widać było przepiękne, błękitne niebo. Naprawdę ktoś, kto nie kocha gór, to musiałby zobaczyć to i pewnie by się zakochał, jak większość osób, które podróżowało tym autokarem. Bardzo fajna grupa jechała, bardzo fajnie nam się rozmawiało, bardzo przyjaźnie, można było się i pośmiać, i pośpiewać. Naprawdę grupa superowa. Zatrzymaliśmy się też trochę, żeby sobie pobuszować po sklepach, zobaczyć co ciekawego, co można by sobie kupić. No a potem oczywiście już był relaks w akwaparku, były przeróżne baseny z podgrzewaną wodą, były baseny na zewnątrz, były baseny wewnątrz. No i oczywiście była strefa wellness, strefa, gdzie chodziło się, trzeba było zdjąć kostium kąpielowy, dostawało się takie białe prześcieradełko i w tym prześcieradełku poruszaliśmy się po różnych zakamarkach takich wypoczynkowych, gdzie była muzyka, gdzie były leżaczki, gdzie były przeróżnego rodzaju masaże. Taki totalny, wyciszający się relaks. To naprawdę było, było coś ciekawego. Poza tym korzystanie właśnie z tych wszystkich basenów, z tych masaży takich podwodnych. To było takie ciekawe, bo to też była okazja do tego, żeby porozmawiać, poznać się. No fajnie, na terenie też tego akwaparku mieliśmy też obiad, więc wychodziliśmy tylko w ręcznikach i zarzucaliśmy ręczniki na kostiumy i tak żeśmy szli na posiłek. Więc to było takie fajne, nie trzeba było się przebierać i, i można było skorzystać z posiłku. Powiem Wam, że taki wyjazd to też jest taka nowość dla wielu osób, bo nie wszystkie osoby wyjeżdżają, korzystają z basenów, wyjeżdżają właśnie do takich akwaparków, więc samo takie zapoznanie się z tym, jak się poruszać, jak otworzyć sobie szafkę, bo te szafki na Słowacji trochę inaczej się otwierają niż u nas, bo u nas właściwie dostajemy zegarek z numerem szafki, który otwiera nam tą daną szafkę, a tam jest trochę inaczej, dostajemy numerek bez cyfry i trzeba sobie po prostu szukać szafki, która by była dobra i którą by trzeba było otworzyć i potem potrafić ją zamknąć, bo niekiedy zakodujemy sobie zegarek, a okazuje się, że ta szafka jest niedobra i trzeba go trochę rozkodować. Więc to jest też coś takiego, czego my, seniorzy, się uczymy. Wiadomo, że młodzi ludzie korzystają z tego częściej, są z tym wszystkim obeznani. Dla nich nie sprawia to, to żadnego kłopotu, ale nam, seniorom, niekiedy tak. A jak jesteśmy w grupie, to wiadomo, że jeden drugiemu pomoże i już się czegoś nauczymy i już jakieś nowe, nowe, nowych rzeczy będziemy wiedzieć więcej. Więc to jest naprawdę, naprawdę fajna rzecz. Takie właśnie wyjazdy, nie tylko integracja, nie tylko poznawanie, ale jednocześnie też i nauka. Ja na przykład byłam bardzo zachwycona tą wycieczką i wszystkie osoby, które wracały, bo wracaliśmy już późnym wieczorem, przyjechaliśmy do domu po godzinie dwudziestej drugiej, chciałyby jeszcze na inne takie wycieczki wyjechać. Organizatorki tego wyjazdu powiedziały, że ponieważ grupa jest bardzo fajna, to na pewno jeszcze coś dla nas zorganizują. Takie, z takich wycieczek naprawdę warto korzystać. Te wycieczki nie są zbyt drogie, ale to jest cały dzień poświęcony na coś dla siebie. To naprawdę, to naprawdę dla nas, seniorów, jest fajne, bo poznajemy miejsca, których byśmy na przykład nie pomyśleli, że można, można wjechać do akwaparku na przykład do Krakowa. A dlaczego nie na Słowację, prawda? Trochę inny klimat, trochę dalej. Przy okazji popodziwiać widoki górskie. No po prostu, mówię Wam, marzenie. I chciałabym Wam jeszcze opowiedzieć o zajęciach jogi. Czekałam na te zajęcia dość długo, bo pierwsze trzy miesiące te zajęcia były kontynuacją programu ubiegłorocznego, więc osoby, które w ubiegłym roku się zapisały na jogę, miały w tym, w tym właśnie programie pierwszeństwo. Więc niewiele było takich osób, które się szybko załapały na, na te dodatkowe zajęcia, bo nie było tego, nie było tych, tych miejsc dużo. Dopiero po zakończeniu tego programu okazało się, że jest tyle chętnych na, właśnie na te zajęcia jogi, że musiano zorganizować aż pięć grup, żeby nas wszystkich pomieścić. Wiadomo, że sala, którą dysponujemy, nie jest duża, dlatego też tych grup musi być trochę więcej, ale prowadzi te zajęcia mężczyzna. Mężczyzna, można powiedzieć, że w naszym wieku i tak jak mówi się o jodze, że jest to ta część, która sprawia, że się wyciszamy, jesteśmy wyluzowane, rozluźnione, to właśnie tak głos tego tego instruktora, który prowadzi te zajęcia, jak i muzyka, która towarzyszy nam całogodzinnej tej, tym zajęciom, jest taka właśnie wyciszająca, taka jednostajna, taka naprawdę wpływająca bardzo dobrze na to, co robimy i na to, jak, jak my to odbieramy. I jak poszłam pierwszy raz na te zajęcia, to tak sobie pomyślałam, że no to takie w sumie proste zajęcia, tam ręka na prawo, ręka na lewo, albo do tyłu, albo jakiś tam skręt, albo unieść nogę, albo pochylić się i pogłębić te skłony. To wydawało mi się, że to takie, to jest takie nic, że no powiem szczerze, że z niektórymi ćwiczeniami miałam problem, bo <laughs> powiem Wam, że to jest właśnie to, że wydaje nam się, że jesteśmy w miarę wygimnastykowani, ale przy tego typu właśnie jodze dopiero się okazuje, że takie proste ćwiczenia sprawiają niesamowicie dużo problemu, bo te kości są gdzieś takie już sztywne, że trzeba je sporo poświęcić czasu na to, żeby je troszeczkę rozruszać i troszeczkę rozciągnąć. A tu właśnie na tych zajęciach trzeba każdy ten mięsień rozciągnąć. Mało tego, trzeba przy tym oczywiście dodatkowo dobrze oddychać, bo od dobrego oddychania jest wartość, którą się wyniesie z tych wszystkich ćwiczeń. I tak jak przeszłam sobie całą tą godzinę i byłam taka zrelaksowana i, i bardzo mi się to podobało, to pomyślałam, że fajna godzina takiej lightowej gimnastyki. Nie, nie trzeba podskakiwać, nie trzeba, po prostu taka luźna. Och, mówię, to mi się po prostu podoba. Ale po przyjściu do domu to powiem Wam, że już tak po godzinie piętnastej, bo chodzę na jogę na godzinę dziewiątą, więc po godzinie piętnastej już czułam, że zaczynają mnie boleć nogi, trochę ręce, gdzieś czułam takie jakieś dziwne przeciążenia w kręgosłupie. O, to już wiedziałam, że moje zakwasy dają znać, że już po prostu jest rozruszane troszeczkę to ciało i w ten sposób to, to odpowiada. To ten stan się utrzymywał do końca wieczoru, ale już następnego dnia żadnego bólu nie czułam, już się czułam dobrze, już, już było w porządku, więc mówię, z przyjemnością chodzę na, na te zajęcia, bo tak jak mówię, ponieważ już się trochę znamy z dziewczynami, które chodzą, więc jest przyjemnie, bo przed zajęciami sobie pogadamy, po zajęciach się jeszcze spotykamy i umawiamy się na kolejne spotkania. Jest to naprawdę coś fajnego, coś, co sprawia, że zmuszamy się, żeby wyjść z domu.
Polecam Wam takie wyjścia, jeśli jesteście samotni, nie wiecie, co ze sobą zrobić. Muszę Wam powiedzieć, że w trakcie tego roku akademickiego są osoby, które dochodzą w każdym momencie do nas, które nie zaczynały z nami, ale w każdym momencie dochodzą, bo się dowiadują, że coś takiego jest. I to im bardzo odpowiada. I myślę, że nie tylko im. Każdemu, kto jest samotny i ma czas i chciałby coś z tym czasem zrobić i chciałby się czegoś dowiedzieć, chciałby czegoś skorzys- z czegoś skorzystać, ten swój czas spędzić bardzo aktywnie. Moi kochani, tak wyglądał tydzień, jeden z tygodni, który jest na uniwersytecie. Ciągle się coś dzieje, już, już jesteśmy zapisani na, na kolejne, na wyjścia do teatru, na, na koncert. Już w piątek idziemy na ten koncert, więc naprawdę, naprawdę warto. Ciągle coś się dzieje. Jeśli tylko macie ochotę i chcecie, to wystarczy wziąć się do roboty i iść zapisać się. Bo tak jak mówię, w każdym momencie można się zapisać, pochodzić choćby z miesiąc i zobaczyć, czy to jest właśnie dla Was. A może miło się zaskoczycie. Kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. Życzę Wam miłego wieczoru. Dziękuję za to, że byliście ze mną, że zechcieliście mnie wysłuchać. Jeśli macie chęć i ochotę, to bardzo proszę o łapkę w górę. No i oczywiście o subskrypcję. Jeśli ktoś ma życzenie, bardzo proszę o zostawienie subskrypcji. Do widzenia.